Witajcie w Arkaim, miejscu skrywającym tajemnice, które mogą przerosnąć nasze wyobrażenie o przeszłości. To starożytne miasto, odkryte w Rosji, jest nie tylko perłą archeologii, ale również źródłem niezliczonych teorii i spekulacji. Arkaim, znany również jako syberyjskie Stonehenge, pochodzi z epoki brązu, z około czterech tysiącleci przed naszą erą. Jego unikalna struktura przypomina krąg z centralnym placem otoczonym przez kołowe ulice i domy. Archeolodzy odkryli tu liczne artefakty, które wskazują na zaawansowaną kulturę Sintaszta. Było to miejsce, gdzie rozwijało się kowalstwo, hodowla koni i handel. Badania wykazały, że Arkaim mogło pełnić funkcję obserwatorium astronomicznego z budynkami ustawionymi zgodnie z ruchami słońca i gwiazd. To budzi pytanie, jak starożytne społeczeństwa bez współczesnej technologii potrafiły tak precyzyjnie dostosować swoje konstrukcje do nieba. Ale Arkaim to nie tylko archeologia. Niektórzy uważają, że to miejsce jest kluczem do zagadek znacznie większych niż ziemskie. Wśród teorii spiskowych Arkaim jest często wymieniane jako potencjalna baza dla U F O. Arkaim pozostaje jednym z najbardziej fascynujących stanowisk archeologicznych na świecie. Niezależnie od tego, czy wierzymy w teorię o U F O, czy nie, jedno jest pewne, to miejsce ma jeszcze wiele do odkrycia. A my, jako badacze przeszłości, musimy być otwarci na wszystkie możliwości, które mogą rzucić nowe światło na naszą historię. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli temat tajemniczych starożytnych cywilizacji i potencjalnych kontaktów z obcymi Was zainteresował, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących odkryć z kanałem Dlaczego.